Zapraszam zatem do ferajny, usiądźmy razem i zagrajmy. Spędźmy ten czas miło i fajnie. Hej wszystkim, jestem C D D Zeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Phoenix Wright, Justice for All. A więc ostatnio w tym Let's Playu mniej więcej udało nam się udowodnić, że dla Acro możliwe było zabicie Russella w taki sposób, żeby on nie wyszedł ze swego pokoju w pensjonacie na pierwszym piętrze. Ale żeby sąd mógł go raz na zawsze skazać, jeszcze potrzebuje jednej rzeczy, a jest to motyw. Jaki motyw Acro mógł mieć, żeby zabić Russella? I właśnie kłopot jest taki, że takiego motywu w ogóle nie miał. Wręcz Acro był wdzięczny Russellowi za całe swoje życie i chciał mu się jakoś odwdzięczyć, jak tylko mógł. Ale jednak też. Prawda jest taka, że Acro mógł starać się o śmierć kogoś innego, jakiejś innej osoby, ale nie wszystko poszło do końca zgodnie z jego planem. Ale to, to właśnie będzie coś, co w sądzie będę musiał wyjaśnić. Nie wierzę w to! Acro? Całkiem szokujące, czyż nie? Ależ oczywiście! I pomyśleć, że on był najbardziej normalny w naszej grupie! Jejunciu! Niewiarygodne! Acro starał się zwalić winę na ciebie, specjalnie. On, on, on tak zrobił? Ps, ps. Mój, mój! On jest chyba trochę draniem, czyż nie? No, tak mniej więcej można by to ująć. <coughs> Hej! Hej, koleżkowie! Tak mnie będziecie ignorować po tym, jak wam przyniosłem parę dowodów? A, detektyw Gumshoe! A, zapomnijcie o tym, idę do domu. Ten gość i tak zasługuje na uznanie winy. Już, już, detektywie, przepraszam. Więc może trochę się zrelaksuj? Mamy trochę pysznego mleczka? A co powiesz na karcianą sztuczkę, detektywie? Ojejcie, już działa ta mózgownica Gumshoe'a za, za tymi jego brwiami. Stąd widać, że pracuje i ta jego wyobraźnia już po prostu on myśli sobie, że mleczko? Karty? Raj na ziemi, wchodzę w to. Ho, ho, ho! No skoro nalegacie! A więc co do tego dowodu, o którym wspomniałeś? Co to takiego? Proszę bardzo. Ha? To było wczoraj w pokoju Acro. Wyniki naszego śledztwa? Potem na nie możecie zerknąć. Czy von Karma się nie wścieknie na to, że ty to robisz?
I dlatego to jest wszystko sekretem. Ha? E, spójrz. E, w chwili obecnej znajomość szczegółów jest podstawą. I nie jesteśmy do końca może sojusznikami czy cokolwiek takiego. Ale wszystko co stało się w sądzie aż do tej chwili poszło zgodnie z naszym planem. Von Karma wyglądała, jakby była, no, w całkiem dużym pośpiechu. Potem wszystko już rozszyfrujecie, koleżko. Wczoraj nasze ostatnie plany nareszcie weszły w życie. Ostatnie plany? Aha! I to mi przypomina. Mam wiadomość od prokuratora dla ciebie. Od którego? Od von Karmy? Osąd nadejdzie w ostatniej chwili. Okej. Co? Od jakiego prokuratora? I to tyle. I ode mnie także, koleżko. Idę do domu. Co miał na myśli? To, że to o ostatniej chwili? Hmm, wszystko co powiedział wydaje się być ta takie trochę tajemnicze. O, jeszcze jedna rzecz. A, no nie strasz mnie tak! Byś pomyślała, że po takim czasie, po tylu razach, kiedy on to robi, się przyzwyczaisz. Ale nie, nope. O, ona odmawia po prostu. Chyba przyszła duża paczka od cyrku dla oskarżonego. E? Dla mnie? To mleko. Mleko? Ciastko z kremem! W chwili obecnej recepcja wygląda, jakby była jakąś mleczarnią. Więc pospiesz się i wypij je, zanim wszystko zgnije. Cała mleczarnia mleka? Dla mnie! I to dalej pokazuje, że cyrkowi na Maxie naprawdę zależy i to nie tylko dlatego, że on jest głównym powodem, czemu ludzie do tego cyrku przychodzą. Rzeczywiście oni jednak no, traktują go jak jednego ze swoich. Naprawdę fajna, kurczę, zgrana ekipa. Jak mówię, po prostu się kuźwa dogadajcie, usiądźcie i bądźcie w zgodzie i w ogóle. Teh. No ale cóż, myślę, że to coś prędzej czy później się powinno udać. Tak, motyw, motyw, motyw. Jak mówię, wciąż tego motywu szukamy. Właśnie to jest taka trochę dziwna rzecz, że mimo wszystko, że ten motyw jest potrzebny, że jakby ktoś zabił kogoś innego i to, było, i to byłoby pewne, ale nie miałby motywu? To co, to wtedy by go wypuścili na wolność, bo motywu brak? To jest właśnie dziwna rzecz w tym systemie prawnym. Zresztą pamiętam też, że e, pod jednym z filmów poprzednich e, ktoś właśnie skomentował, że nie podoba się mu to, jak w tej grze, że to my wszystko musimy udowadniać, że nasz klient jest niewinny, że ktoś inny jest winny, że, że wszystkie dowody, że wszystko spoczywa na naszych ramionach, a prokurator sobie tylko siedzi i w sumie niewiele robi, tak na dobrą sprawę. Tylko właśnie prawda jest taka, że, że japoński System prawny jest całkiem podobny. W Japonii, jeżeli będziecie skazani, czy tam oskarżeni o coś, to właśnie najpewniej będziecie skazani, że dla was uznanie niewinności raczej będzie czymś nieosiągalnym. Więc to, że ta gra wygląda tak, a nie inaczej, nie jest wzięte znikąd. To jest inspirowane bardzo wyraźnie japońskim prawnym systemem. Okej, czekaj, dowód ode mnie? Dowód na to, jaki motyw Acro mógł mieć, żeby popełnić to przestępstwo. Rozumiem, a więc panie Dingling. Tak, wysoki sądzie? Proszę przejść ze swoimi zeznaniami. Więc nareszcie motyw. Czekaj, Nick, czy wszystko okej? Po prostu mi wyświadcz przysługę i nie, zada- nie zadawaj pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi. Głup. Tak, zły znak, który jest tylko początkiem tych schodów. Tych dzisiejszych schodów, po których się będę musiał wspiąć. Kiedy byliśmy mali, to byliśmy porzuceni przez naszych rodziców. I wtedy aranżer cyrku Berry Big, Russell Berry, wziął nas do siebie. Stałem się akrobatą w wieku dziewięciu lat. Chciałem znaleźć sposób, żeby się odpłacić aranżerowi. To był mój jedyny cel w życiu. Hmm, jesteś takim życzliwym człowiekiem. Życzliwym młodym człowiekiem. Jak słyszałeś, świadek głęboko szanował ofiarę. Ciekawa jestem, jak ktoś mógł myśleć o tym, że Acro zabiłby kogoś, kogo tak bardzo szanował. Masz absolutną rację. Jak ktoś tak mógł pomyśleć, panie Wright? No co ja jestem, zły człowiek niby? Prawdopodobieństwo wciąż jest. Czy to źle, że, że tak wciąż myślę? Więc chyba nie ma powodu, żeby tutaj jakoś go przesłuchiwać, czyż nie? Właściwie to jest pytanie, które sobie sam próbuję... Na, na które sam sobie próbuję odpowiedzieć. Dlaczego Acro zabiłby aranżera? To może być moja ostatnia szansa, żeby na to pytanie znaleźć odpowiedź. Mimo wszystko przesłucham. Tak, obrona ma prawo, żeby przesłuchać świadka. Hm, jesteś taki nietaktowny, panie Phoenixie Wright. Masz gdzieś sprawiedliwość, czyż nie? Po prostu chcesz sobie wyrobić motyw. Bardzo dobrze, panie Wright, możesz przesłuchać świadka. I tutaj wyjątkowo chyba co będę musiał robić, to jednak ponownie wrócić się do naciskania na wszystko, co on powie, ponieważ no, co ja tu udowodnię, że niby jest sprzeczne z prawdą? No on tylko mówi o tym, że jak bardzo rzeczywiście on był związany z aranżerem, jak bardzo go cenił, więc No i to jest wszystko ta sama wersja, jaką znamy od kogokolwiek innego, kto mógłby się tym podzielić z nami przedtem. Nic się nie zmieniło. Więc jak mówiłem, tutaj chyba naciskanie będzie najbardziej prawidłową opcją. My? Tak, mój brat Sean i ja. Co? Masz brata? Ile miałeś lat, gdy, gdy to się stało, Acro? Miałem osiem lat i mój brat miał cztery lata. Hmm, twoi rodzice byli okropni, czyż nie? W dzisiejszych czasach nas jakoś nie, nie, nie przejmujemy się tym, co się stało z nami. Ponieważ to pozwoliło nam spotkać się z tymi cudownymi ludźmi z cyrku Berry Big. Nick, sędziemu łzawią oczy. Chyba ma, no... Chyba i takie smutne opowieści są jego z taką piętą achillesową. Ma do tego słabość. Au! <laughs> Zero płakania w sądzie! Idźmy dalej! <laughs> Świadek może przejść dalej. Biedny sędzia! Oj, biedaczek. I kurczę, von Karma, kto tu jest wredny i podły i kto ma w nosie sprawiedliwość? No chyba ty, a nie ja. No po tym, co teraz widzieliśmy. Ja niby mam być tym złym, bo sądzę, że nie, niepełnosprawny mógłby zabić. Więc jakbyś opisał swój związek z aranżerem? Był dla mnie jak wujek, ojciec i wielki brat w jednym. Aranżer i mój brat byli moją jedyną rodziną, jaką miałem. Hmm, a co z innymi ludźmi w cyrku? To było ponad piętnaście lat temu. I wtedy niewielu było klientów, którzy przychodzili. Więc nikt nie do końca... no nikt nie miał zbytnio czasu, żeby się nami zajmować. Byli oni zmartwieni innymi rzeczami. Ale aranżer, on zawsze do nas przychodził z radością i uśmiechem. Cóż za piękna opowieść. I dlatego zawsze myślałem, jak mogę mu pomóc. Chciałem mu jakoś podziękować. Nick, czy Acro nie jest cudowną osobą? Wiem, wydaje się być bardzo miłym gościem. I dlatego to jest takie trudne. Hmm, więc ile już czasu występujesz? Tak, dziewięć lat. Czekaj, ile masz lat teraz? E, czekaj, chcę sobie przypomnieć, ile lat ma Acro w tej chwili? dwadzieścia sześć bodajże? No, dokładnie tyle, ile właśnie powiedziałem. Dokładnie tyle, a więc... Przesłuchań ciąg dalszy.
Zacząłeś występy jako akrobata w takim młodym wieku? Błagałem aranżera, aż w końcu się zgodził. I od tamtej chwili byłem w niezwykłej kondycji. I także wtedy podjąłem decyzję, że stworzę grupę z moim bratem. Nazwaliśmy siebie Latający Dingling Berries. To jest właściwie taka domowa nazwa. Nawet słyszałem o nich w Niemczech. Kłamiesz! Owszem, kłamię, bo gdyby była w Niemczech i tam słyszała, to by nie słyszała o latających Dingling Be- Berries, tylko jakiś tam Fliegend Dingling Beiren, czy jakieś takie inne. Mm, jesteś naprawdę niesłychanym młodym człowiekiem. <laughs> Sędzia się patrzy na Acro, jak, jakby był jakimś dumnym ojcem. Hm. A Karma się patrzy na mnie, jakby była mo- jakąś moją zwyrodniałą teściową. Smutne. Czy miałeś kiedyś jakieś problemy z aranżerem? Au! Jak możesz tak się pytać o takie rzeczy, panie Phoenixie Wright? Czy masz jakieś... Czy jakoś nie rozumiesz zeznań tego świadka? Albo jego emocji? Lepiej pomyśl o tym, panie Phoenixie Wright. Pomyśl ciężko! Hał! Au, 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 au. No, nieważne jak na to spojrzymy. Nie ma w ogóle takiego sposobu, żebym widział na to, jak ten świadek mógł zabrać życie ofiary. Dokładnie. Chciałem, abyś to powiedział, wysoki sądzie. Nick, nie chcę tego mówić, ale zgadzam się z nimi. Próbowałem tylko dościgać prawdy, ale na końcu po prostu stałem się jakby... ukazałem się jako drań. Chyba tyle wystarczy. Takie myślenie o tym, czy świadek mógł, czy, czy zabiłby aranżera, prowadzi mnie do tego, że... Jednak wydaje mi się, że jest to dosyć niewiarygodne. Dokładnie, wysoki sądzie. Panie Wright, chciałbym ci zadać pytanie. Proszę bardzo, wysoki sądzie. Jaki był motyw Acro, żeby zabić aranżera? No, czy możesz mi to wyjaśnić? Żeby zabić aranżera? Nie. Nie mogę. Nick? Tak, chyba nie muszę o tym nawet w ogóle myśleć. To było od początku oczywiste. Wysoki sądzie.
Powód, dla którego Acro zabił aranżera, jest czymś, czego nie można udowodnić. Co? Co? A to dlatego, bo Acro nie miał powodu, żeby go zabić. Au! Twoje głupie próby, żeby nas, e, żebyśmy zgłupieli jak głupi głupcy, jest tak głupio głupia. To wszystko jest takie głupie głupie. Zapomniałeś? Chyba tego świadka oskarżyłeś sam, czyż nie? Chyba powiedziałeś coś w stylu, że to jest prawdziwy zabójca Russella Berry'ego, aranżera, czyż nie? No, skoro tak chcesz skoczyć do końca tego wszystkiego, to tak, to mniej więcej brzmi prawidłowo. Acro. Nie planowałeś zabić aranżera, czyż nie? Aranżer nie był twoim celem tamtej nocy. Co powiedziałeś? Że jak Mufasa. Pff, sorry, zawsze kiedy mówię takim poważnym, stanowczym tonem, co powiedziałeś, to mi się kojarzy Król Lew. Zawsze. Mówię, że celem, no, celem planu zabójstwa tego świadka nie był aranżer. On nie chciał zabić Russella Berry'ego. Co, co? Cisza, cisza! Ochroniarzu, mam gdzieś kogo. Uderz każdego w buziuchnę porządnie. Dwa razy, jeśli musisz. Jeżeli, jeżeli się nie uciszy. Panie Wright, co ty próbujesz robić z moim sądem? Au! Pa, panie Phoenixie Wright, co, co próbujesz zrobić z jego sądem? O, wiem, jak dosłownie ona powtarza to, co powiedział sędzia, tylko że po prostu w innej osobie. Że w jego imieniu czy coś. Nice. Widać, że ona sama głupieje. I chyba moje sztuczki działają z tym głupieniem i no, no żeby inni głupieli od moich słów. Więc tak, kogoś innego. Kogoś innego chciał zabić. Tylko czekajcie, mam teraz pokazać, że dowód na to, że celem był ktoś inny? Czy mam wskazać, kto inny był tym celem? Nie jestem do końca pewien, co teraz gra chce, żebym zrobił. Mówiąc prawdę. Wydaje mi się, że muszę wskazać inną osobę. Jest tylko jedna, która mi przychodzi do głowy, na której rzeczywiście śmierci Acro mogłoby nawet zależeć. I jest to Regina. Regina Berry? Ta młoda dziewczyna jest córką aranżera, prawda? Acro. Ona była twoim celem tamtej nocy, czyż nie?
Objection!
Nie musisz odpowiadać. To jest naprawdę podłe pytanie. On na nie mógłby z łatwością odpowiedzieć. Jeżeli się mylę, to po prostu niech powie, że nie mam racji. I tyle wystarczy. I to tyle, ha? Panie Phoenixie Wright? Wystarczy! Panie Wright, pozwól mi wow! Jedyna rzecz, która mi, która mi może przerwać, to sama śmierć. Ha? I to dotyczy także ciebie, panie Phoenixie Wright. Pokaż dowód. Już! Chcę wiedzieć, czemu Acro chciałby zabić Reginę Berry. T, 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 tak! Ja, ja także! Ja domagam się dowodów! A także kanapki! Przedstaw dowód, który udowodni, że Acro także zamierzał zabić tę dziewczynę. Um... A ta notka... No właśnie, umieszczona przez Acro w kieszeni Reginy? I przypomnijmy, no jakby tytuł czy nagłówek? Do mordercy. Więc można by przypuszczać, że Acro w tym czy innym sensie po prostu uznaje Reginę za morderczynię i że chciał się jakoś na nie odpłacić. Acro, czy może pamiętasz to? To jest... To jest kartka papieru, którą znaleźliśmy właśnie wewnątrz... wewnątrz tego... Wewnątrz jaskółki aranżera. Wewnątrz jego jaskółki? Acro to napisał. Jest ironicznie zatytułowana Do mordercy. I powodem tej kartki, czy jej celem, było wezwanie kogoś do placu o dziesiątej po południu. Więc mówisz, że za pomocą tej kartki on przywołał do miejsca zbrodni e, Russella Berry'ego? Jest tylko jeden problem. Problem? Acro owszem umieścił tę kartkę w czyjejś kieszeni. Ale tym kimś nie był aranżer. Mówisz, że to nie było... Dokładnie to mam na myśli. Osobą, dla której była ta kartka, był nikt inny niż Regina Berry.
Cisza, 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 panie Wright! Ta twoja mała teoria! To prawda, wysoki sądzie, to nie jest teoria. Mówiąc wprost, Regina nie sądziła, że ta, ta kartka jest dla niej przeznaczona. I dlatego w nocy, no, w dniu przestępstwa ona tę kartkę umieściła w kafeterii na tablicy. I wtedy jej ojciec, znaczy arranger, to przeczytał. To się zgadza. I arranger się stawił na miejscu zbrodni na placu zamiast Reginy. I został zabity z powodu tego błędu. Zamiast Reginy. To, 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 to niesłychane! Czy pamiętacie może zadania Acro, które nam on dał wcześniej? Tak, to, że wyjrzenie za okno byłoby niemożliwe, więc po prostu on zabił na ślepo. Zabił nie wiedząc do końca, kogo zabija, czy kto się pojawił. Oczywiście mógł słyszeć, że ktoś podszedł, że ktoś tam się dobiera do skrzynki czy coś, do tego pudełka. Ale nie, nie mógł mieć pojęcia, kto to był. Jeżeli ta osoba tym bardziej się w ogóle nie odzywała, czy cokolwiek takiego, no nie miało miejsca. No bo jaki powód miałby ktoś, kto jest sam, żeby się odzywać tam, czy tam gadać sam ze sobą? Chociaż no, jest Moe. Nie, nie Moe, jest Ben. Jest, chociaż Moe też oczywiście mógłby sobie tam, nie wiem, ćwiczyć tam swoje występy, swoje dowcipy, także to jest oczywiście możliwe. Ale Ben byłby jeszcze bardziej tutaj czym, kimś, kto mógłby takie coś robić. Tak i wtedy on puścił to popiersie. Hej, Nick! Czy Regina tego teraz nie słucha z widowni? Czy z, tam z trybun? Owszem, niestety dla niej od tej chwili będzie jeszcze surowiej. Oby Regina jak jakoś to wytrzymała. Acro napisał to dla Reginy! Głupio, głupi głupek, z głupio, głupi coś tam. Jesteś taki głupi, że nawet ja przez ciebie brzmi jak głupi głupek. Czyli mój plan dalej działa. Bardzo dobrze, panie Phoenixie Wright. Skoro jesteś taki pewny, to powiedz nam może o... o tej kwestii. Mam kluczowy dowód na to, co się stało. Aha, to jest kwestia z tej kartki, owszem.
A więc, skoro to było dla Reginy Berry, to w takim razie oznacza, że ta kartka uznaje Reginę Berry za morderczynię. Nie pojmujesz, czyż nie? Co? Co, co powiedziałeś? Że jak Mufasa! <laughs> Sorry, znowu musiałem. To po prostu jest taki mój dziwny jakiś instynkt.